Dzień dobry, cześć i czołem, witam w kolejnym materiale dodatkowym do ćwiczeń. Dzisiaj omówimy sobie rodzaje, ro, dzisiaj omówimy sobie rodzaje taxi, ground taxi oraz hover taxi oraz rodzaje startu, czyli rolling takeoff, running takeoff i vertical takeoff w ground effectie oraz poza ground effectem. Czyli raz, dwa, trzy, cztery rodzaje startu, teoretycznie pięć, ponieważ jeszcze będziemy robili start na przedniej goleni. Śmigłowiec mamy ładnie odpalony, zrobimy sobie taxi. Żeby zrobić taxiing, to teraz tak, ustawmy sobie wstępnie trim do tyłu i lekko w prawo, minimalnie. Wyłączymy hamulec i śmigłowiec stoi w miejscu. Gdybyśmy go nie wytrymowali, wyłączyli, o, to on by pojechał do przodu. Mi dwadzieścia cztery ma taką tendencję do rozpędzania się. Taxiing na kołach, no to to jest, już to robiliśmy, ale powtórzymy sobie. Czyli kąt natarcia łopat na dwójeczkę. Jest dwójeczka. I cyclikiem do przodu rozpędzamy się. Czysto, możemy jechać. Skręcamy za pomocą pedałów, anti-torque pedals. Ważne, żeby się za bardzo nie rozpędzać. Zakręty tutaj przy dziesięciu kilometrach na godzinę, taxiing przy dwudziestu. Dokładną prędkość możemy zobaczyć sobie na Dopplerze, jaką mamy w kilometrach na godzinę. I na spokojnie. Ważne, żeby nie mieć za wysoko podniesionego kolektyw. Dwójka wystarczy, dwa stopnie. Ponieważ jak już będziemy na trójce czy na czwórce, to już będziemy mieli, będziemy już flight on wheels i, będziemy, i zaczniemy się ślizgać na e, płycie. Zrobimy teraz sobie hamowanko, czyli cyclic do siebie, nie za mocno. Możemy się wspomóc hamulcem, kolektyw na dół i jesteśmy. Dobra, żeby zrobić hover taxiing, tak naprawdę musimy wejść w podstawowy hover na około tam ośmiu stopni. Zależy wiadomo od masy śmigłowca wszystko, ale około ośmiu. Stawię sobie trim i tak, stabilizacja włączona i delikatnie podnosimy sobie cyclic, tak żeby nagle nie, nie zmienić obrotów silnika, żeby, żeby, nam, żeby nam ogonem nie rzuciło. To też żebyśmy wiedzieli, czego się spodziewać. Jesteśmy już na piątce. Już jest, o, już dynamic rollover mógłby nam skoczyć, trzeba uważać, mała korekta.
Szóstka, szykujemy się do tego, że zaraz nos się obróci. Siódemeczka, zaczynamy się odklejać. Wchodzimy na ósemkę. Jesteśmy w powietrzu. On teraz nam opadnie, ale to normalne. I się ustabilizuje na ground effectie. I tak się będzie bujał delikatnie. No i teraz dokładnie zasada jest taka sama. Cyclikiem się rozpędzamy. Ważne, żeby za bardzo nosa nie, nie opuścić, ponieważ wtedy zmniejszymy swoją wysokość i zahaczymy e, przednią golenią o płytę. Co nie jest takie tragiczne. Gorzej, jakbyśmy chcieli sobie sidestepping zrobić w lewo albo w prawo, dlatego lepiej przy hover taxi tego nie robić, albo robić to bardzo ostrożnie. Bo jak za bardzo obniżymy na przykład maszynę w prawo, żeby sobie przesunąć się w prawo, to możemy prawym kołem zahaczyć wtedy o ziemię i no, wylądować na dachu. Na głowie. O! Za bardzo się rozpędziłem i dotknąłem ziemi. Więc to kolektyw lekko muszę trzymać wyżej. Nawet nie, <clears throat> nawet nie było widać zbyt dużej różnicy kąta nachylenia nosa, a już, a już się na tyle obniżył, że jakby wgryzł się w to powietrze, że, że wylądował. Dlatego trzeba to robić zawsze spokojnie, przy niskiej prędkości, żeby w razie czego nic się nie stało, bo mamy małą prędkość, więc się nie obróci nam, nie spadnie, nie odbije się. Łatwiej jest też zahamować. Zbliżamy się do zakrętu, więc powoli będę delikatnie, cyclic do siebie. Kolektywu nie ruszam. Nabiorę trochę wysokości, ale nic się nie stanie. On cały czas sam się w ground effectie będzie utrzymywał. Jest dziesięć kilometrów na godzinę, więc będziemy mogli zaraz sobie za pomocą anti-torque pedals wykonać zakręt delikatnie. Lepiej nie zakręcać w miejscu, żeby nie mieć ruchu bocznego. O, za bardzo się rozpędziłem. No, trzeba cały czas mieć to na uwadze. Cały czas zerkać tutaj na Doppler, na prędkość. Czasami nie czuć tej prędkości. No dobra, helikopter e, zero three eight, holding short on, on runway zero seven. Requesting takeoff. Clear left, clear right. Wszystko zielone, nic się nie świeci. Mamy pozwolenie, możemy wjeżdżać na pas. I tak samo delikatnie.
Szczególnie jak w formacji wchodzimy na pas, to nie ma co się za bardzo rozpędzać, żeby móc zawsze zareagować, nie wpieprzyć się w nikogo. Dobra, jesteśmy w pozycji, która mnie interesuje. Obniżam delikatnie kolektyw. Jeszcze, jeszcze, żeby się nie przewrócić. Ustawię się ładnie. Hamulec. I teraz tak. Rolling takeoff. Czyli tak samo jak przy taksi. Kolektyw dwa trzy stopnie, cyclic do przodu, rozpędzamy się do trzydziestu kilometrów na godzinę. Wyrównujemy wirnik, znaczy cyclic wyrównujemy jakby do zera, żeby wirnik był z linią horyzontu, wtedy nie będziemy zmieniać prędkości, znaczy będziemy wytracać prędkość, ale nie będziemy się rozpędzać. I wystarczy wejść w hover, e, podnosząc tam kolektyw do tych ośmiu, dziewięciu, dziewięciu, e, kątu, dziewięciu stopni kąta nachylenia łopat. Wtedy już będziemy w tym hoverze, kolektywu nie musimy ruszać, obniżymy lekko nos maszyny, żeby się rozpędzić do tych powyżej pięćdziesięciu. Jak jesteśmy powyżej pięćdziesięciu, już mamy transitional lift, wtedy możemy, e, cyclic pociągnąć do siebie i wtedy maszyna sama nam, nam wystartuje. To co, wyłączamy hamulec, kolektyw na dwójeczkę, no niecała trójeczka, cyclic do przodu, rozpędzamy się do tych trzydziestu, nawet do czterdziestu dolazłem, cyclic do tyłu, znaczy na, na pozycję zerową. Podnosimy teraz kolektyw delikatnie. Trzeba pamiętać o tym, że może nam się nos obrócić. Jesteśmy w hover. Rozpędzamy się dalej do pięćdziesięciu. Już mamy osiemdziesiąt. Cyclic możemy podnieść do siebie. Kolektywu nie ruszam cały czas, te osiem i pół, dziewięć. Jesteśmy w powietrzu. Delikatnie, bezstresowo. No dobra, teraz robimy wariację rolling takeoff, czyli spróbujemy zrobić start na przedniej goleni. Generalnie można zrobić to na dwa sposoby. Dla wprawionych ludzi można zrobić start na przedniej goleni od prędkości zero, ale prościej jest się rozpędzić do e, trzydziestu kilometrów na godzinę, może nawet przy mniejszej prędkości. Generalnie na początku zalecam trzydzieści, a potem w miarę e, nabierania wprawy można schodzić z mniejszą prędkością. Chodzi o to, że jak rozpędzamy się, To poprzednio cofnęliśmy cyclic do siebie, a tutaj cyclic cały czas trzymamy do przodu. I podnosząc kolektyw, tak naprawdę na przedniej goleni obróci, pod, podniesiemy ogon do góry. I wtedy rozpędzamy się dalej za pomocą na przedniej goleni. Jak mamy odpowiednią prędkość, tam osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, podnosimy, podciągamy cyclic do siebie, znaczy wyrównujemy go tak naprawdę i maszyna sama się wzniesie. Lecimy z tematem. Czyli co? Dwójka, trójka mniej więcej kątu, rozpędzamy się. Cyclic dosyć mocno trzeba trzymać do przodu, żeby on się nam przerzucił na nos. Podnosimy kolektyw, trzymamy cyclic i jesteśmy na przedniej goleni. Cyclic do siebie i jesteśmy w powietrzu. Kolejny rodzaj startu to jest running takeoff, czyli tak naprawdę to samo. Startujemy wzdłuż jakby linii pasa, ale będąc w ground, w ground effectie. Więc tak naprawdę trzeba wejść w ground effect jak w taxiing i opuścić nos maszyny, żeby nabrać prędkość, ale też lekko dodać minimalnie kolektyw, bo wiadomo, że nos maszyny zacznie, maszyna zacznie się obniżać. No to wystarczy podnieść o jeden stopień kolektyw. Jak osiąg-, jak osiągniemy te nasze pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, żeby mieć transitional lift, wtedy możemy tylko cycle podciągnąć do siebie i maszyna sama wystart-, sama nabierze wysokości. Więc tak, powoli wchodzimy w hover, delikatnie, light on wheels, robimy korektę, podnosimy wyżej, czekamy na to, aż się nos obróci, kontrujemy już pedałem prawym, jest ósemka, jesteśmy w hoverze, obniżam nos maszyny, podnoszę się na dziewiątkę, no ósemkę, dziewiątkę. Cały czas muszę mieć kontrolować pedałem, mimo że mam autopilota. Rozpędzam się do pięćdziesięciu. Jest pięćdziesiąt. Cyclic lekko do siebie. I maszyna sama się wznosi. Kolektywu nie ruszałem, cały czas jest około dziewiątki. To jest generalnie najczęściej spotykany start, ponieważ nie obciążamy opon, ani nie obciążamy za bardzo maszyny, bo jesteśmy w ground effectie i jesteśmy w stanie wystartować e, obciążonym śmigłowcem, ponieważ ground effect pozwala nam utrzymywać się w powietrzu. E, a dzięki nabieraniu prędkości przy transitional lift e, jesteśmy w stanie podnieść ciężką maszynę, bo mamy dodatkową siłę nośną. No i też to jest to sposób startu, który najmniej obciąża silnik. I teraz mamy vertical out of ground effect, czyli um, tak naprawdę Możemy go, będziemy używać go zazwyczaj na farpach, kiedy jest dużo obiektów dookoła nas, inne śmigłowce, namioty, wieżyczki, jakieś drzewa, takie rzeczy. Chodzi o to, że wchodzimy w, w hover w ground effectie. Najlepiej ustawiamy się pod wiatr e, i robimy taki koordynowany ruch podniesienia kolektywu e, tam do dziewięciu do dziesięciu stopni oraz opuszczamy nos maszyny i wznosimy się oraz rozpędzamy w tym samym momencie. Czyli wchodzimy w hover, jest ósemeczka, jesteśmy w hoverze. Jak jesteśmy gotowi, podnosimy kolektyw, obniżamy nos, nabieramy trochę prędkości, wyrównujemy nos i jesteśmy w powietrzu. I teraz e, ostatni start, czyli vertical in ground effect, czyli klasyczne pionowe startowanie. Em, nie robimy tego startu w momencie, kiedy jesteśmy nie tyle nawet co przeciążeni, ale mamy dosyć dużą masę. Powyżej osiemdziesiąt procent masy to lepiej tego, znaczy można robić, ale jest to niebezpieczne, ponieważ bardzo łatwo można wpaść w V R S. Generalnie wykonujemy to tylko wtedy, kiedy nie mamy absolutnie innego wyjścia, czyli przed chwilą wylądowaliśmy między jakimiś drzewami i trzeba wystartować pionowo. E, jeżeli nie ma, e, potrzeby, to nie startujemy w taki sposób. Czyli co robimy? Wchodzimy w hover w ground effectie, ustawiamy się pod wiatr, no i dodamy kolektyw po to, żeby nabrać odpowiednią wysokość. Jeżeli mamy wysokość, która nas interesuje, no to zaczynamy się rozpędzać w wybranym kierunku. Najlepiej podczas tego startu nie zmieniać kierunku, e, maszyny, tylko dopiero po nabraniu prędkości, ponieważ takie żonglowanie kierunkiem lewo-prawo, e, no, może się dla nas źle skończyć. Gdzieś się śmigłowiec przesunie, e, gdzieś nabierzemy prędkość w złą stronę, wpadniemy w V R S, zahaczymy o coś. Czyli tak, ustawiamy sobie trim na hover, powoli kolektyw, wszystkie etapy, light on wheels, robimy korektę ostatnią do hoveru. Chodzi o to, że jak jesteśmy na light on wheels, czyli te sześć siedem, jeżeli tu mamy ustabilizowaną maszynę, ona się nie przesuwa gdzieś na boki dziwnie, nie, nie kręci się, nie, ten, nie, nie buja się, tylko mamy ją stabilną, co oznacza, że to jest nasz tryb do hoveru. Znaczy, to jest bardzo blisko trybu do hoveru. O. Jest ustabilizowany, nie rusza się, nie mamy. Podciągamy kolektyw, wchodzimy, dodajemy prawego pedału, wchodzimy w hover. Jesteśmy w hoverze.
I zaczynamy start. Podnosimy tylko trochę kolektyw do tej dyszki. Wznosimy się. Nie ma co ciągnąć kolektywu bardziej i wymuszać na maszynie obciążenia większego. Wznosimy się. Mamy już czterdzieści metrów, myślę, że wystarczy. Kolektyw na dziewięć, żeby przestać się wznosić. Nos do przodu i śmigamy. Oczywiście po każdym starcie wyłączamy dust protector, jeżeli używamy, chowamy podwozie i tak dalej. Dobra, to by było na tyle.